Jakie dzisiaj obserwujemy trendy, jeśli chodzi o budownictwo mieszkaniowe? Tutaj jest ukłon w stronę przyrody, ekologii, a także w stronę człowieka. Nowe technologie też bardzo pewnie to budownictwo zmieniają. Jak to wygląda w praktyce dzisiaj?
Mm, nie wiem, czy tę ekologię tak mocno widać, bo to niekoniecznie jest to, czego szukają nabywcy mieszkań, ale widać zdecydowanie bardzo zdrowy trend, na który urbaniści i architekci bardzo długo czekaliśmy, czyli powrót do centrów miast. Czyli już nie spełnienie marzenia o własnym domku z ogrodem, z którego trzeba dojeżdżać godzinę albo półtorej do pracy, ale raczej zamieszkanie w kamienicy, w apartamentowcu czy w zespole budynków, który jest zlokalizowany bliżej usług, najlepiej w dzielnicy, która te wszystkie usługi ma od razu na miejscu. Żłobek, przedszkole, przychodnie, sklepy. Tak, aby zminimalizować konieczność używania samochodu, ale też po prostu bardziej, bardziej cieszyć się miejskim życiem.
Przestrzeń zielona w miejscu, gdzie mieszkamy, też jest ważna.
Też jest ważna, przy czym zależy, jaka to jest przestrzeń zielona, bo jeżeli mówimy o pojedynczym drzewie albo o kawałku trawnika, który deweloper zrealizował tylko i wyłącznie dlatego, bo miał taki zapis w planie miejscowym, to nie jest pełnowartościowa zieleń, czyli mówimy raczej o obszarach, które mają zieleń o różnym charakterze, czyli to będą i drzewa, i powierzchnie biologicznie czynne, i będą zapewniać bioróżnorodność, ale przede wszystkim będą filtrować powietrze, z którego jakością mamy coraz większy problem.
No właśnie i te problemy związane z powietrzem też są ważne dla deweloperów, którzy stawiają też na to dzisiaj, żeby powietrze, w którym, którym oddychamy w budynkach, było jak najczystsze.
Powietrze, którym oddychamy w budynkach mieszkaniowych, jest z reguły bardzo podobne do tego, którym oddychamy na zewnątrz. Sytuacja jest nieco inna w przypadku biurowców, gdzie systemy klimatyzacji i filtrowania działają inaczej, ale ta różnica wiąże się przede wszystkim z jednego faktu. Deweloperzy budujący biurowce sami je później wynajmują i są odpowiedzialni za to, jak będą czuli się tam ich najemcy. Mieszkania najczęściej się sprzedaje i wtedy już nikogo nie interesuje, jak funkcjonuje dany budynek. Więc bardzo się cieszę z tego, że obecnie widzimy też bardzo duży rozwój rynku najmu mieszkaniowego w Polsce, bo to oznacza, że ci, którzy budują mieszkania, będą albo sami odpowiedzialni, albo przekażą w odpowiedzialne ręce budynki, które będą musiały dłużej spełniać wszystkie wymagania, które im stawiamy.
No właśnie, jeśli chodzi o te budynki, pani tak od tej strony praktycznej też obserwuje boom na rynku, no i też ważna kwestia, jakie są pani Prognozy do tego, dotyczące tego, jak się to będzie wszystko rozwijało, czy może na rynku się po-, pojawić spowolnienie?
E, przyznam szczerze, że chyba każdy widzi, że rynek jest w tej chwili absolutnie przegrzany. Także tutaj spodziewam się, że w najbliższym momencie, w najbliższym czasie możemy spodziewać się dużych niespodzianek. Chyba nikt jeszcze nie jest na nie przygotowany i to, że w tej chwili polskie miasta wyglądają trochę jak Berlin po upadku muru, czyli wszędzie są tylko dźwigi, które aż dziwię się, że nie pojawiają się na, na kartkach pocztowych z Warszawy, Gdańska czy z Wrocławia. To jest sygnał dlatego, że za chwilę możemy spodziewać się jednak pewnego spowolnienia. I pytanie też, czy to spowolnienie przyniesie nam tylko zatrzymanie inwestycji, czy przyniesie nam też pewnego rodzaju innowacje, które wypełnią luki w rynku.
Właśnie, jeśli chodzi o luki, to jeszcze o nich jedno słowo.
Mhm.
Brak rąk do pracy jest dzisiaj tym jednym z największych problemów w branży.
Brak rąk do pracy jest problemem, który wskazują i firmy budowlane, i firmy projektowe. Przy czym, jeżeli oczekiwane, myślę, że przez wszystkich, może nie oczekiwane, prognozowane spowolnienie na rynku troszeczkę tutaj wyeliminuje ten problem, ale z drugiej strony to są też kwestie technologii, efektywności, prefabrykacji, która też nie wymaga tylu rąk do pracy, no bo jednak w fabryce odbywa się cały duży fragment procesu budowlanego. Także nie wiem, czy spodziewałabym się tutaj z tego powodu jakiegoś wielkiego przystopowania. Poza tym cały czas ściągamy pracowników właściwie już teraz z całego świata.